Final Fantasy XIV to moje ulubione MMO. Co prawda nie jestem jeszcze na bieżąco, bo przede mną cała kampania z dodatku Shadowbringers, który wyszedł w 2019 roku, ale nie miałem wtedy zupełnie czasu na grę w MMO. I tak się złożyło, że w tym roku wychodzi dodatek Endwalker i spokojnie, spokojnie wydaje mi się, że zdążę do końcówki listopada ogarnąć content Shadowbringers. Natomiast pewnie wiecie, że ostatnio 14 przeżywa coś w rodzaju inwazji. Bardzo dużo graczy próbuje swoich sił w 14, bardzo wzrosła popularność gry, głównie za sprawą streamerów WoWa, którzy przerzucili się na 14. To sprawiło, że gra jakby pojawiła się w mediach gamingowych i też bardzo dużo osób zaczęło o niej mówić. No i to się właśnie przełożyło, taki marketing szeptany powiedzmy na problemy z serwerami, tak? To było na tyle poważne, na tyle dużo osób zaczęło nagle grać w Final 14, że twórcy musieli w ogóle przepraszać, że tego nie przewidzieli. I w każdym razie wielu też youtuberów na przykład zaczęło tworzyć materiały, w których polecają bardzo Final Fantasy XIV i podają bardzo dobre argumenty zresztą za tym, dlaczego warto grać w Final 14, ale pewne rzeczy są, wydaje mi się, trochę omijane, jeżeli chodzi o to, dlaczego Final Fantasy XIV może się wam nie spodobać. I właśnie o tym chciałem tak przewrotnie w tym materiale powiedzieć, bo jak na początku zaznaczyłem, jestem wielkim fanem Final 14, ale są pewne elementy, które mogą niektórych odrzucić, a jestem pewien, że na pewno niektórych odrzucą, nawet jeżeli ktoś lubił inne gry MMO. I na początku warto zacząć od najważniejszej rzeczy, od tego argumentu, który pada najczęściej. Final Fantasy XIV ma fenomenalną historię i dlatego warto zagrać. Musisz zagrać w Final 14, no bo słuchaj, po prostu to jest historia taka fantastyczna, że ja nie wiem co, prawda? Tak wiele razy to słychać w internecie i nie tylko, i poza internetem i to jest prawda. Final Fantasy XIV, szczególnie od połowy powiedzmy kampanii podstawki i szczególnie pierwszy dodatek Heavensward, Stormblood też mi się bardzo podobała ta opowieść. To jest fantastyczna historia, bardzo dobrze napisana, świetnie poprowadzona, natomiast to się wiąże z pewnymi takimi, no powiedziałbym, dla niektórych minusami. Na przykład bardzo dużo w Final Fantasy XIV mamy questów, które polegają tylko na tym, żeby pójść gdzieś i z kimś porozmawiać.
We were told the matter was urgent.
A to nie jest normalny RPG, to nie jest Mass Effect, gdzie rozmowy są, wiecie, takie angażujące i często wybieracie sami opcje
I take it Yugiri and Soroban are also involved.
My presence here is but a happy coincidence.
dialogowe. Tutaj czasem wybieramy opcję dialogową, ale bardzo rzadko i to często nie ma dużego znaczenia.
I am come on separate business, which can wait.
Więc tak naprawdę często są questy polegające na tym, że musicie polecieć do innego królestwa na przykład, porozmawiać z kimś i to wygląda tak, że po prostu obserwujecie kilkanaście okienek dialogowych z wypowiedzią tej osoby, a potem musicie wrócić gdzieś tam, żeby oddać tego questa.
My apologies. Master Hancock, pray, tell our friends exactly what you told me.
I często jest tak, że szczególnie jak się zakończy fabuła dodatku jakiegoś albo podstawowej wersji, mamy taki okres przed dodatkiem rozwijany, gdzie jest rozwijana historia za pomocą patchy, To często mamy kilka takich questów pod rząd na przykład i wydaje mi się, że to może niektórych zniechęcić. Na przykład tych, którzy w MMO przede wszystkim chcą grać dla walki, dla mechaniki, nie? Dla szybko, żeby nazbierać w mieście pełno questów, od questoddawców, prawda, wyjść w świat i zrobić wszystkie questy naraz, i potem wrócić i zebrać tylko expa. To nie jest takie MMO. To jest MMO, w które się gra raczej powoli, to nie jest MMO, które się raszuje do maksymalnego levelu bardzo szybko. Tutaj jednak jest właśnie ten taki content narracyjny i warto podkreślić, że to, mimo że historia jest dobra, to sposób podania jest jednak dosyć archaiczny. Nie oszukujmy się, tak? Więc właśnie dlatego warto zwrócić uwagę, że to może nie każdemu przypaść do gustu. Druga sprawa też jest związana z historią, tak? No bo często słyszałem argument, że Final Fantasy XIV to jest gra, która naprawdę to jest normalny Final Fantasy, słuchaj, to jest normalny singlowy Final, jeżeli chodzi o historię jest taka super, tylko no, że masz innych graczy, nie? I niczym to się nie różni. Naprawdę słyszałem takie argumenty i to też jest bardzo zdradliwe i oszukańcze wręcz. No bo jak jakaś osoba zupełnie niezaznajomiona z tematem usłyszy coś takiego, no to sobie pomyśli, wow, to jest naprawdę jak Final zwykły, tylko że są inni gracze obok mnie. No to jest bardzo jeden ważny czynnik tutaj pominięty, mianowicie walka. Walka w tej grze to jest typowa walka z MMO, z takich starych MMO, jak z WoWa na przykład. Czyli to się nazywa profesjonalnie Hotkey-based MMO Combat. Czyli stoimy sobie w miejscu, wciskamy 1, wciskamy 2, wciskamy 3, wciskamy 4. Oho, widzimy, że wróg wyprowadza atak, więc przesuwamy się dwa kroki w lewo i wciskamy 1, 2, 3 i wiecie, o co chodzi, nie? To jest taka walka. Oczywiście upraszczam bardzo, bo potem jak mamy dungeony, jak mamy rajdy, to trzeba o wiele bardziej się ruszać, to już jest wymagające i bardzo wciągające. Natomiast ja tu mówię o takim podejściu, wiecie, gracza casualowego, który będzie po prostu chciał grać dla historii, tak? To wydaje mi się, że bardzo dużo takich graczy też no, może być odrzuconych właśnie przez tą formę walki w Final Fantasy XIV, więc to też warto podkreślić. A propos walki, też warto powiedzieć, że jeżeli dla was w grach MMO priorytetem są walki między graczami, czyli PvP, no to też Final Fantasy XIV nie jest grą dla was. Co prawda moduły PvP są tutaj obecne, ale nikt nie traktuje walki między graczami na poważnie. Nie jest to w żadnym stopniu aż tak rozbudowany system jak na przykład w WoWie. Nie ma tu tak naprawdę odpowiednika takiej poważnej nawalanki PvP, tak jak mamy w innych grach MMO. Więc to od razu warto podkreślić też, bo niektórzy tego szukają w grach MMO, a Final Fantasy XIV nie stawia absolutnie na to. Ja tylko raz kiedyś spróbowałem PvP, już w ogóle nie pamiętam, jak to działało. Nie jest to w żaden sposób system, na którym też twórcy się skupiają. To jest najczęściej takie coś, żeby sobie było, ale za bardzo nikogo nie obchodzi. Więc to też taka już krótsza rzecz, o której krócej wspomnę, ale na pewno warto o tym powiedzieć. Jeszcze jedna rzecz, która jest związana że tak powiem, z historią właśnie, to ostrzeżenie przed boostami. Ponieważ grając sobie w 14 możecie kupić level boost w sklepiku i ten level boost sprawi, że na przykład postać, którą stworzycie na pierwszym poziomie, automatycznie jakby stanie się max levelem, tak, na obecny dodatek. Czyli ominiecie sobie cały content z poprzednich dodatków, będziecie mieć maksymalny level, będziecie gotowi w teorii już na najnowszy dodatek i super, niby fajna sprawa, tylko że nie, tylko że to jest okropna sprawa tak naprawdę, jeżeli chcecie grać w Finala, inwestować swój czas i poznać historię i tak dalej, to się zupełnie mija z celem, więc przestrzegam was bardzo, nie kupujcie boostów leveli w Finalu, jeżeli naprawdę chcecie poznać tę grę, no bo tak jak powiedziałem, trzeba wrócić do tego, o czym mówiłem na początku, o tych questach narracyjnych, tak, o tych questach z dialogami. Jeżeli zrobicie sobie level boosta, to nagle będziecie brać udział w jakichś długich questach, gdzie nie będziecie mieli pojęcia, z kim wy w ogóle rozmawiacie, co to są za postacie, o czym oni mówią, o jakich wydarzeniach. Często są nawiązania do jakichś wydarzeń sprzed dwóch dodatków na przykład, albo sprzed jakiegoś tam czasu i po prostu jeżeli sobie zboostujecie postać, to takie questy fabularne będą po prostu strasznie nudne i irytujące nawet, bo nie będziecie zupełnie wiedzieli, o co chodzi, a jednocześnie będziecie musieli te questy przechodzić, bo tu też jest tak, że musimy przejść pewne questy fabularne, tak? To nie jest tak, że po prostu powiedzmy, że wychodzi Endwalker w listopadzie i wy macie zboostowaną postać. To nie jest tak, że możecie sobie tylko nabić max level na tym, na biciu mobków czy na dungeonach i tyle. W finalu jest tak, że musimy zrobić pewne questy fabularne. Ciąg całych questów fabularnych, żeby na przykład odblokować niektóre walki, niektóre rajdy. Więc to warto brać pod uwagę, tak? Nie boostujcie sobie postaci, chyba że naprawdę jesteście hardkorowymi takimi graczami, którzy przeboleją to, że nie będą w ogóle rozumieć kontekstu fabuły i chcą tylko szybko dogonić znajomych, żeby z nimi rajdować, to może okej, ale naprawdę warto przed tym przestrzec. Na końcu oczywiście najlepsza informacja, bo najlepsza informacja jest taka, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o wady tej gry, to by chyba było na tyle. I to nie są wady, bo dla mnie to nie są wady, ja tylko robię materiał o tym, co wydaje mi się na przykład po opiniach niektórych znajomych, co może być wadami dla innych ludzi. Natomiast mi to wszystko nie przeszkadza absolutnie, o czym wspominałem do tej pory. Ale warto wspomnieć, że po prostu jeżeli jesteście zainteresowani, to nie wydawajcie pieniędzy. Nie kupujcie od razu podstawki ze wszystkimi dodatkami, bo to jednak jest specyficzne MMO. Dlatego naprawdę warto skorzystać z darmowego triala, bo to jest najbardziej hojny trial chyba w historii płatnych MMO tak naprawdę. Bo w ramach tej próbnej wersji otrzymujecie całą podstawkę i cały pierwszy dodatek Heavensward. Dodatek Heavensward jest przez wielu uważany za najlepszy w ogóle, jeżeli chodzi o scenariusz w 14, więc to jest szalone w ogóle, że tyle twórców udostępnili za darmo. Są pewne ograniczenia, na przykład nie można mieć za dużo złota, nie, gili, tak, gils to jest waluta w finalu tym, żeby tam twórcy chcieli zapobiegać po prostu nielegalnemu handlowi walutą i też nie można na przykład chyba się odzywać do graczy, którzy nie są naszymi przyjaciółmi. Są pewne takie drobne ograniczenia, ale spokojnie można sobie przejść cały content, wszystkie misje z podstawki, wszystkie misje z Heavensward, ponad 100 godzin rozgrywki za darmo po prostu. Więc i chyba też można stworzyć dwie klasy z tego, co pamiętam. Więc są pewne ograniczenia, ale jeżeli chodzi o poznanie historii, nie ma problemu. Możecie, i to taki trial pozwoli wam sprawdzić, czy się wam podoba historia, czy się wam podoba walka, czy się wam podoba taka właśnie taka fuzja, że tak powiem, tej narracyjnego takiego designu, połączona jednak z tradycyjną formułą rozgrywki z gier MMO. Więc zdecydowanie na pewno, jeżeli chociaż trochę się zastanawiacie, czy warto kupić Final Fantasy XIV, to ja mówię wam, że nie, nie warto kupić, warto spróbować darmowego triala. I jeżeli polubicie tę grę, to po prostu kupicie później dodatki. I to jest najlepsza opcja, tak się powinno robić, to jest jakby zbyt dużo czasu trzeba inwestować, żeby kupować w ciemno takie produkcje moim zdaniem. Więc jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania odnośnie Final 14, to bardzo chętnie na nie odpowiem, więc zostawiajcie komentarze poniżej. Jeżeli się zgadzacie z tym, co powiedziałem, co może się ludziom nie podobać, to dajcie znać. Jeżeli uważacie, że są jeszcze jakieś inne elementy, które mogą odrzucać w Finalu 14, to też dajcie znać, pomożemy innym razem. I tak naprawdę to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.